Demonstrator SZURAD jest prawdopodobnie najbardziej zaawansowanym technologicznie demonstratorem tego typu radaru na świecie. Osiągnął on szósty stopień gotowości technologicznej. Radar ten różni się od klasycznych radarów sygnałem, który nadaje. Nadaje on sygnał szumowy, unikalny w każdym sondowaniu, przez co przeciwnik nie wie, czy ma do czynienia z radarem, czy z jakimś innym urządzeniem telekomunikacyjnym. Dodatkowo dzięki niskiej mocy szczytowej oraz rozciągnięciu obserwacji w czasie radar ten jest trudny do wykrycia. W, w konstrukcji tej zastosowaliśmy nowoczesne rozwiązania z dziedziny radiolokacji, takie jak szyk antenowy z elektronicznie sterowaną wiązką, przetwarzanie danych na koprocesorach graficznych C U D A oraz definiowanie programowe funkcjonalności radaru, dzięki czemu można łatwo zmienić tryb działania czy też funkcję tego urządzenia. Radar jest przeznaczony do obserwacji obiektów latających, w szczególności szybkich obiektów, yy, takich jak pociski, samoloty myśliwskie. Yy, Specjalnie dostosowaliśmy algorytmy przetwarzania do wykrywania takich obiektów. Testy terenowe wykazały, że tym urządzeniem jesteśmy w stanie dostrzec niewielki obiekt, awionetkę na odległości co najmniej piętnastu kilometrów. Nasza pracownia pod kierownictwem profesora Krzysztofa Kulpy liczy ponad dwadzieścia osób, w tym wielu naukowców, inżynierów z wieloletnim stażem w tematyce radiolokacji i cyfrowego przetwarzania sygnałów. Braliśmy udział w wielu projektach badawczych i rozwojowych dotyczących nowoczesnych dziedzin radiolokacji, takich jak radary pasywne, radary szumowe, radary MIMO czy obrazujące radary S A R. Jesteśmy w stanie opracować różne nowe algorytmy radarowe w zależności od potrzeb, od fazy koncepcyjnej aż po implementację sprzętową. Jednak do wykonania prototypu bądź wdrożenia potrzebna jest współpraca z przemysłem. Dlatego zapraszamy Państwa do kontaktu.